Wystarczający na nasze rozgrywki w maju. Po pierwsze, że sala tenisa stołowego została wypowiedziana. My pomimo tego, że odwoływaliśmy się i do prezydenta, i do dyrekcji MOSiR-u, i do Wydziału Sportu Urzędu Miejskiego, nikt nie przysłał żadnej odpowiedzi. Ja tak przeczuwałem, że to tak będzie, bo władze olewają takie organizacje i po prostu nie pomagają im niczym. Uważają, że te organizacje sami sobie powinny dawać radę. Niezależnie od tego myśmy wystąpili do dyrekcji Lubelskiego Centrum Edukacji Zawodowej i tam obiecano nam salę za cenę podobną jak w Mosirze. Także w oparciu o tą salę i w oparciu o sale własne, które posiadają niektórzy, będziemy rozpoczynali te rozgrywki zgodnie yy, z wnioskiem, który zapadł na, właśnie na ostatnim zebraniu, że rozgrywki odbędą się w dwóch rundach, po jedenaście kolejek, a więc dwadzieścia dwie kolejki. Dlatego będziemy musieli w tym roku zacząć wcześniej, żeby zdążyć przed świętem Wielka, Wielkiej Nocy. Tu już przymierzaliśmy się z grubsza, także będziemy musieli rozpocząć siódmego października już nasze rozgrywki. Więc wszystko, wszystko mamy w krótkim czasie, krótki, krótki termin na zgłoszenie się i krótki termin na rozkręcenie rozgrywek.
No na pewno nie będzie to na rękę studentom, bo oni zaczną się organizować dopiero na początku października. No ale, ale myślę, że to
Poradzą sobie.
tydzień czasu, tydzień czasu do siódmego października powinni się zorganizować. Yy, niedawno, niedawno, w sierpniu zostałem zaproszony przez, przez Lubelskie Forum Aktywni Obywatele. Przy KUL-u istnieje taka organizacja, która ma za zadanie yy, zorganizować wszystkie stowarzyszenia w Lublinie, yy, z, oczywiście z celem pomocy tym stowarzyszeniom. Jak to rozma- rozmowę miałem z panem doktorem Arkadiuszem Białym na KUL-u, jak mi powiedział, na piętnaście stowarzyszeń, które są zarejestrowane w Urzędzie Miejskim, działa tylko około siedmiu tysięcy. Z tych siedmiu, nie, przepraszam, dwanaście, tysiąc dwieście stowarzyszeń. Działa około pięciuset stowarzyszeń aktywnych jest, a z tych pięciuset stowarzyszeń wybrał dwieście właśnie do, roz-, do rozmowy. I z tych dwustu znaleźli, znalazło się nasze stowarzyszenie. No więc jak, jak tam, on miał przysłać to wszystko na naszą stronę internetową, także Darek nie dostał jeszcze nic. Myślę, że w międzyczasie to przyjdzie. Yy, ta organizacja yy, ma pomoc yy, z zagranicy, z Austrii czy ze Szwajcarii w każdym bądź razie. Yy, no mają współpracować. Oni mają współpracować właśnie z zagranica, za granicą i tu mają rozkręcić taką współpracę stowarzyszeń w Lublinie. Mnie tam się pytał, jak my sobie dajemy radę. Wszystko wiedział o tym, że, że wypowiedziano nam salę, nie tylko nam, bo podobno i innym tam organizacjom wypowiedzieli różne, w różnych rejonach sale i, i, i obiekty. Miasto wypowiedziało, nam konkretnie M O S I. Także widzicie, że miasto scedowało to, no a powołano takie i takie te organizacje, niech sobie tam działają, nie? Nie wiem, jak oni sobie z tym dadzą radę. My nie będziemy się na nikogo oglądać. Będziemy działać tak, jak działaliśmy do tej pory. Od nikogo pieniędzy nie chcemy, sami się finansujemy. Także Jeżeli by dosta-, że gdybyśmy jakieś tam pieniądze nam, no nie daj Boże, przyszły, to zaraz będą nas rozliczać, na co wydane, czy, czy słusznie wydane, czy niesłusznie wydane. Wiecie, jak to z pieniędzmi jest, nie? Zaraz zaczną się zatargi, przetargi tego, po co nam to? No ale, ale oczywiście współpracować zadeklarowaliśmy, oczywiście będziemy, możemy współpracować. Ja myślę, że o wiele lepiej, jakby się na przykład dało radę współpracować z jakąś organizacją dzielnicową. Jak tu wiecie, tam odbiłem kilka tych ulotek. Ja się zdziwiłem, że w Lublinie jest dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem jednostek dzielnicowych, jako dzielnice czy osiedla. Pierwszy raz słyszę. dwadzieścia siedem dzielnic w Lublinie jest. Słyszał to ktoś o tym? Nie.
To wielkie miasto, to
Ja nie słyszałem. No ale przystępujemy do, do rzeczy.
To. Spodziewałem się.
Także sezon zaczynamy od siódmego października. Do Świąt Bożego Narodzenia powinniśmy zakończyć pierwszą rundę. To jest jedenaście kolejek. Następnie nastąpi przerwa świąteczna do szóstego, do Trzech Króli. Po Trzech Królach rozpoczynamy drugą rundę. I tam mamy trzynaście tygodni do Świąt Wielkiej Nocy. Nam trzeba jedenaście tygodni, więc dwa tygodnie będzie na ferie. Także myślę, że ten, w tym czasie się dorobimy. Zgłoszenia, no bardzo krótkie, do trzydziestego września. Do trzydziestego września przyjmujemy zgłoszenia. Nie wiem, czego nas tak mało dzisiaj. Bo sądząc po y, tych wejściach na internet, to tam codziennie wchodzi około sześćdziesiąt osób.
Telewizja nam psuje tę frekwencję.
Czemu?
Potem wszyscy wchodzą na YouTube'a i...
Ja wchodzę dziesięć razy, to...
Wysokość spisowego. Ja y, y, koszty roz, y, podsumowałem na udział około czterdziestu czterech drużyn. Że zgłosi się około czterdziestu czterech drużyn. I to mi wyszło czterysta pięćdziesiąt złotych, pełna opłata dwieście dwadzieścia pięć dla tych, którzy mają własną salę.
Tak jak było w tamtym roku, czterysta pięćdziesiąt, dwieście.
Ja bym miał tyle, jeśli chodzi o organizację przyszłego, znaczy przyszłego sezonu.
Grać będziemy na...
Ktoś może ma jakieś nowe informacje czy nowe, nowe wieści.
Będziemy grali
Aha, jeszcze przed tym będę chciał przyjąć, znaczy zebrać, kto ma własną salę, własne stoły, bo od tego będziemy uzależnieni, a więc będę musiał, będziemy musieli rozplanować to wszystko. Czy już na, na dzień dzisiejszy wiecie już z tych osób, które tutaj są, czy wiecie, czy będziecie mieli własną, własne stoły, czy nie?
Gdzie będziemy grali? W Lublinie? Gdzieś w Lublinie?
No proszę, słucham.
Ja mam pytanie, na sali Lubelskiego Centrum Edukacji Zawodowej będziemy grać. Od której godziny?
Od, tak jak w tamtym roku.
Jakie dni?
Tak jak w tamtym roku.
Czyli od dziewiętnastej?
Od dziewiętnastej. Jeżeli będzie możliwość wcześniej, to wcześniej. Ale ja myślę, że, że mają S K S-y do godziny osiemnastej, czy też nawet do dziewiętnastej, także proszę.
Znaczy chyba nie ma potrzeby wcześniej już. Nie ma potrzeby wcześniej. dziewiętnasta to jest dobra pora.
Jest potrzeba, jeżeli mam młodzież włączyć w to, więc dla mnie jest,
Nie, nie, no. Jeżeli się uda, to z pół godziny wcześniej by było.
dla mnie jest lepiej, ale
Zobaczymy, zobaczymy, bo ja jeszcze w tym roku nie rozmawiałem, dopiero się rok szkolny rozpoczął, także no nie chciałem zawracać tam dyrekcji, jeżeli, jak mają inne sprawy do załatwiania.
Niektórzy pracują.
Myślę, że jak pójdę koło piętnastego września, to będzie
To znaczy, jeśli chodzi o start, to można znak zapytania postawić, bo MOSiR przejmuje. My graliśmy zawsze o osiemnastej mecz.
Tak, tak, wiem.
I to był...
A co zawsze rozmawiałem o tym? No to jest
I znak zapytania, bo jak MOSiR nas przejmie, nie wiadomo, jakie będą warunki, czym my będziemy dysponować, to
No jak widzicie, widzicie, jest nowinka jedna nowa, bo przyszedłem tylko tutaj na zebranie już. Zbyszek powiedział, że obiekty startu tutaj, które są własnością chyba miasta, prawda? A start dzierżawi.
No teraz tak, bo to miejski klub sportowy, także miasto.
No, przekazał, cały teren przekazał Mosirowi. I Mosir będzie teraz pewnie warunki stawiał tym jednostkom, które wy, wy, wynajmują tutaj. Czy boisko, czy, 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 czy
No tak, wszyscy, bo to
Stale.
obiekty, sale sportowe, tak.
i czy start miejski klub sportowy dla koszykarzy nawet, kadeci, juniorzy i tak dalej, czy oni będą musieli wynajmować, czy ich będzie stać, czy nie będzie stać, nas będzie stać, czy nie będzie stać, poopłacać to wszystko nie wiadomo.
A stawka razy trzy minimum.
No Mosir, Mosir jest po prostu tego, ustawiony tutaj pod kątem
Z kozyry powiem sześć.
Tomek,
zbierania zysków
Komercji.
a
ze swoich pomieszczeń, także
Gramy, gramy jeszcze, no. Na razie jeszcze start.
dlatego no zobaczymy, jakie będą działania.
Tam trzeba znak zapytania koło nas postawić.
Jakie będą działania, zobaczymy. Czy Mełgiewska będzie coś miała?
Tak, tak, mamy salę na pewno. I być może z, z Ludwiniakiem, tak jak było wcześniej.
A ile stołów?
No cztery, dwa, dwa bardzo porządne, dwa, dwa trochę gorsze. Ale, ale...
To znaczy, ja już rozmawiałem z panem Rysiem w tamtym roku, że mają dwa stoły dla siebie i dla Ludwiniaka i ewentualnie nam mogą również użyczyć czy odsprzedać wynajem dwóch stołów. Także oczywiście przyjmujemy tą propozycję
Ale tam światło marne.
No światło oczywiście.
Światło jest marne, a, ty, a im dalej, tym gorzej.
Ciemno strasznie.
No.
Ale,
O dwunastej będą grać.
Jakieś klasę sportową teraz, także mam nadzieję, że pogadam, żeby...
Trzeba będzie swoje, swoje lampy naftowe przywieźć.
Świeczki jedziemy.
Pochodnie.
I tam spina, panie.
No zobaczymy. W każdym bądź razie ja dwa stoły zapisałem. No, w tamtym roku grali i też marudzili, że nie, że nie bardzo widzą, ale...
Jakiś oficjalny protest mamy.
Wszystko obracano w żarty i jakoś tam szkoda serce załatwi. Ty, Paweł, nie wiesz jeszcze nic. Słyszałem, słyszałem. Nie wiem, nie wiem co będzie w A osiem, bo tam podobno też remont.
Ale to głównej sali.
Proszę?
Głównej sali. Czyli ta sala mała jest nieruszana.
No także no nie wiem, A Z S pewnie też, U L C S.
Tam mała
Nie wiem ile drużyn zgłosi, czy cztery, czy trzy, ale pewnie.
Pewnie tam powinno być bez problemu.
Osiem może.
Remont dotyczy głównej hali sportowej, a nie...
Cztery te cztery stoły trzeba by tego, by zapisać. No szkoda, że nie przyszło więcej osób, to byśmy przynajmniej ci, co coś mogli nam zaproponować. W każdym bądź razie będziemy tak, pod kąt telefonicznym, pod telefonem będziemy w kontakcie. Będziemy w kontakcie z no, w internecie. Tam już zaproszenie jedno jest tak na mecz na Łęczowie. Sygnał zaprasza. W A osie podobno będzie kobiet Ekstraklasa, tak? Tylko że
No, pierwszy mecz w historii.
Proszę?
Pierwszy mecz w historii.
Nie wiadomo o której godzinie.
O
Godzina, godzina szesnasta, tylko nie było wiadomo jeszcze czy, czy na tej hali, czy
W sobotę?
nie. No na osie, no jest współpraca z A O S-em Ortiny, więc na osie.
Ale na której
Dzisiaj mówił rano Waldek Tycka, że sala jeszcze nie jest pewna.
Na, na głównej.
Przecież tam na tamtej to nie ma możliwości.
Nie, na głównej.
Sala jest pewna.
Nie, nie, na tej co gramy nie, ale tamta też zjedzony jest parkiet podobno. Na tej, na tej sali.
Tam się coś dzieje, tylko nie wiem, czy w środku, czy na zewnątrz. Bo na zewnątrz widziałem, że się roboty robi, a czy w środku to nie.
Kiedy bierz mecz?
No w sobotę najbliższą.
Godzina szesnasta,
A potem jest potem dobry turniej.
sobotę.
Zasady takie same.
Jeżeli dobrze by się nam się nawiązała współpraca z Lubelskim Centrum Edukacji Zawodowej, to na pewno zorganizujemy kilka turniejów w ciągu roku. Bo tam pewnie ta sala w sobotę, niedzielę jest niewykorzystana. Także
Jak, jak ze stołami tam?
Proszę?
Ze stołami tam.
Znaczy na razie mają te stoły, które mają.
A jeżeli, jeżeli no jest możliwość tam no, podrzucenia paru stołów, nie wiem, na pewno.
Nie no, bo te co mają stare, no to są takie...
No ja wiem, to są świetlicowe stoły.
Tak.
No tam pierwsza liga grała, tak zostały są porządne.
Nie, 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 już nie, ma
Nie, tych stołów już Nie ma.
Nie ma. Aha.
Tych, o których myślisz, to nie.
Optima zabrała sobie.
Kul.
Proszę?
Kul odpada? Bo tam Miesio Piech robił tam T K K F, tam za psie pieniądze pewnie.
Co będzie za psie?
Jak jest? No to?
Kul na kulu nie będzie za psie.
A gdzie? Jak on tam kurda jest taki, że on musi zarobić na wszystkim.
Tam jest taekwondo.
Nie, na dużej sali tej robił, tylko jedno mu tam dali, jedno to i tam zostawił.
Kiedy, kiedy to było? To było dziesięć lat temu.
A na tej Magnoliowej ile stołów?
Płaciliśmy na Kulu, płaciliśmy też.
Pięć,
Tak samo jak do Mosiru płaciliśmy.
Ale wy tam jesteście?
Tylko tam olbrzymia hala, nie na tej małej salce.
Na dużej, ale też całej nie tego, tylko jedną trzecią.
Jedną trzecią, tak. I wystarczyło tam na, na jednej trzeciej, to wystarczy osiem stołów.
Bo to mała tam jest, to tam jest, te sporty walki, tam coś, tam wziąłem wakacje, tam próbowali.
Tak.
Sala tenisu jest na górze teraz na KUL-u, na pierwszym piętrze, tam się gra trzy stoły.
No dwa maksymalnie.
Maksymalnie, no trzy ciasne, dwa, bo... No.
Kto nie odebrał dyplomów i, i pucharów, to, to troszkę zostańcie dłużej. Pan Rysio chyba nie.
Nagrody indywidualne.
Proszę?
I nagrodę chyba dla Darka Hadona.
A to już nie ma, to
Jest, jest, ja wziąłem. Ja dla, dla wzięli, to ja wziąłem.
No dobra, Zostało.
No dobra, to To nie moja nagroda, także wiesz.
To wziął już.
No nie ma nikogo więcej. Myślałem, że przyjdzie ze dwadzieścia osób, przyszło szesnaście.
Pół
No, dziewiętnaście jest. Można głosować.
Gdyby Spadł Zbyszek, dwadzieścia trzy.
Nie, tu nie ma na czym głosować.
Gdyby spadł Zbyszek, nie?
Nie ma na czym głosować. Słyszałem, że mają parę drużyn, mają ma ten problem kadrowy.
Zawsze.
Między innymi Samsung.
Jak tam było tylu ludzi?
No właśnie.
Co się stało się?
Na, na dwa składy.
A bardzo, panie Piotrze, bardzo ważny wątek jest do głosowania? Nie.
Proszę?
Bardzo ważny wątek jest do głosowania? Nie.
Co do głosowania?
Nie ma nic do głosowania.
Co miało być głosowane, to było.
Bo pan mówi, że, ten, że nie ma...
Nie, nie, nie. To cośmy głosowali, to głosowaliśmy
Wszystko ustalone.
A to jest wolny zawodników dobrych. Jesteś wolny? Jesteś wolny zawodników dobrych?
Daj pytanie na stronie.
Pierwszej lidze
Kolega Darek ma dwóch. Szukają drużyny.
Ale to słabo.
Kisielewicz wolny.
Kisielewicz?
Nie, on się żeni teraz, także nie wiem, czy...
U was już jest?
Kolejny raz, kolejny raz się żeni.
To już nie
Już jest samo zaraz.
No dobra. Ja się statkuje.
Nie no, to tylko
<laughs>
Proszę pana.
Dla ciebie.
Pół do szóstej jeszcze dzwonią, nie? A ja do
Dla żony.
Jak wiecie, mamy nową stronę internetową.
czwartej nie dojadę.
Nie wiem, nie pewno nie, nie wszyscy wiedzą, jak wejść na tą stronę, bo ja sam nie mogę wejść.
No właśnie, jak wejść, to się stara otwiera.
Nie, ale to będzie pod tym adresem, tylko jeszcze jest niedopracowane, także może w weekend.
A no to się wyświetla stare.
Nie, pod tym adresem będzie po prostu.
No.
Na razie jest przeniesiony na inny serwer. Stara.
Darko, ale obecnie działa, ta, ta to była strona, bo jeszcze,
Ale, ale
No tak, tak.
jeszcze chodziłem, wczoraj chodziłem, była stara.
powiem coś więcej na ten temat może.
Znaczy nie, no jest, jest co tu mówić, no będzie działała, to będzie widać, jak działa, no. Kolega Krzysiek Pawelec tam trochę pomógł, że będzie łatwiejsza obsługa, szybsza, mniej czasu będzie po prostu wymagała.
Mecze na żywo, relacje.
Live.
Tak, także no, może weekend się uda już umieścić.
Live video live.
A ta była zła? To była, Darko, to
Będzie lepsza, no, rozumiesz?
Chodzi o to, że...
była jedna z ładniejszych kurna co widziałem.
No,
Ale, ale dużo czasu wymagała, żeby te statystyki prowadzić, natomiast tam już będzie wszystko program, który będzie automatycznie...
A, no to aha.
No widzisz, do przodu trzeba iść, to jest nasz ten.
Czy, czy, czy będzie lepsza dla, dla, dla was, tak? Dla obsługi, tak?
Tak, tak.
ale my mieliśmy jako jedni, jako jedni z najlepszą, najlepszą stronę.
Będziesz mógł czasem plik zmienić po meczu.
Nas chwalono nawet za granicą.
Jak ci nie zapasuje.
Że to były z zagranicy pochwały, że mamy dobrą stronę.
Dlatego mówię.
A jak będzie lepsza, to jeszcze lepiej.
Tak nie pobijemy strony Lewar- Lewartu Lubartów, bo tam się wyświetla, kto wchodzi. Indie, Pakistan, Australia. Procentowo Polska.
U nas też to jest, tylko że nie, że nie widać tego na ekranie.
Nie no, śmieję się, no. Wszedł jeden człowiek z Australii przez dziesięć lat, no i już jest zaznaczone, że...
Chińczycy niech się od nas uczą.
A ani jeden Chińczyk nie wszedł na stronę Lewartu. Sprawdzałem.
Jak się w tenisa gra, niech się uczą.
Nie chcą popatrzeć, co się w Polsce dzieje.
Ja to i tak.
Panie Piotrze, i mamy jedną sprawę w sądzie.
W sądzie?
Znaczy tak, były nasz zawodnik, będzie chyba sądzony będzie.
Wow.
Nareszcie.
Mącik?
Co?
Mącik?
Nie, nie, Waldek ten, Pycka, tam na T T.
Spokojnie, Waldek wygra wszystkie procesy, się nie
<laughs>
Ktoś go posądził, czy on pozew złożył?
Nie no, prezes Wierzchowski o ochronę dóbr osobistych, ale to prezes ma tak za uszami, że...
A!
<laughs>
Zaryzykował sprawę założyć, nie?
Nie, to to Waldek ma całą książkę do tego.
To się wytnie, nie?
Będzie i tak.
Ja jestem za Waldkiem cały czas.
Teraz jesteś przed.
Nikt Waldka nie ruszy, nie bójcie się, panie Waldek.
Głosujemy. Kto jest za Waldkiem?
To nie.
Teraz, teraz
Waldek pójdzie dopiero to na szyję.
Wydaje mi się, wydaje mi się, że Waldek jest za mądrym człowiekiem, żeby nic, prawda, jakby
Nie, to chyba
Nie, to to.
nie był pewny, to by, prawda,
Nie, no wszystko są bariery na to.
to nie będą wyroki, które będą tego, no,
Dokładnie.
Za prezesa Waśkowskiego, za prezesa Waśkowskiego po jego odejściu było w kasie związku dwadzieścia pięć tysięcy na plusie.
sankcjonowały jakimś aresztem czy, czy więzieniem, tam pewno będą.
A teraz prezes Wierzchowski ma już sto tysięcy kredytów wzięte. Co się dzieje? <laughs> Pieniądze z oteków, wszystko zbierane, dzieci, kadeci, juniorzy, wszyscy zbierają wpisowe, a nie wolno od dzieci brać wpisowego.
No właśnie.
Bo są dotacje na to. I wszystko połknęła Alfa Radzyń. <laughs> To, ale wszyscy dopowiedzcie.
No to Waldek ma szansę wygrać z nim, myślę.
No to oni złożyli pozew taki kontr, żeby przeciwko niemu, bo, bo on wszystko pisze szczerze jak jest i no tu.
Aha, aha, aha. Znaczy Wierzchowski złożył, tak?
Tak, tak, no bo obraża jego dobra osobiste, no.
Tak, tak. Nie, nie Waldek.
No to jest.
No to jak go Waldek zaszachuje, to
Znaczy ten, słyszy, słyszysz, Robert, Waldek tylko, no, tylko tam pisał na swojej stronie, nie?
może się skończyć, skończyć odwrotnie.
Wszystko, co, co tam wiedział, to pisał, tak?
No wszystkie dokumenty, które są jawne, Waldek przedstawił i dodał, odjął, wyciągnął wnioski i wiadomo, gdzie to jest.
No. No dokładnie. A on, a on się y, poczuł urażony tak, no i, i będzie do sądu.
No tak.
O, o, to jest tak w skrócie.
W telewizji, Fakty i ten, ten, i Polska News.
No dobra, jak nic nie ma więcej, to dziękuję bardzo.
Wydaje mi się, że Waldek...
A teraz, panie Piotrze, może pan tam przeczytać, ile drużyn pierwsza liga, ile druga, ile trzecia, ile czwarta? Ja tam nie, no zaraz właśnie, bo jak tam, bo tak o, żebyśmy wiedzieli oględnie, nie?
Po dwanaście.
Bo to wiadomo, że może się pozmieniać jeszcze coś.
Y, czy, czy ktoś dzwonił, że, że te wycofuje się,
Ktoś nie startuje, czy ktoś
Ja mam z tamtego
tak?
wycofuje, czy...
roku wyniki.
Ale ktoś dzwonił, że się te wycofuje, nie ma składu, ktoś dzwonił?
A kto będzie dzwonił?
No właśnie.
Jak ktoś się wycofuje, to się nie będzie ujawniał.
Co?
Wycofa się już. To ma dzwonić w tej sprawie?
Było trzydzieści sześć drużyn plus siedem, a więc czterdzieści trzy zespoły były w tamtym roku.
trzydzieści sześć plus siedem, tak?
Nic na razie nie dzwonili nowi.
trzydzieści sześć plus siedem? czterdzieści trzy, tak?
Tak. Także nic na razie nowego nie wiemy. Zobaczymy po zgłoszeniach.
No dobrze, dobrze.
Gala podobno splajtowała, także też nie wiadomo.
Gala splajtowała.
No tylko może nazwę zmienić, nie? Na szczotki czy tam szoferki.
Szczotka Team.
O Samsonie tylko tutaj co, co słyszałem, że mają kapitalny zespół.
Że?
Zlewiska nie wiadomo.
Co?
Nie odzywał się pewnie też.
No ja miałem z Andrzejem kontakt ostatnio i zgłaszają czwartą drużynę, znaczy drugą drużynę do czwartej ligi.
No proszę.
A pierwsza?
No pierwsza miała być ten w składzie, tak coś mówił, bo Andrzej Stefanik, byłem na rybach teraz z nim i mówił, że zgłaszają drużynę do czwartej ligi.
Samson?
Bo ich dużo jest, tak.
No, no to co to?
No to gdzie problemy?
To co te głosy?
Nie, to nic nie zmienia.
Takie mam wiadomości.
Może nie mają składu na pierwszą ligę.
Ale to jest tak <laughs>
Że na to nie mają składu.
Takie, takie, mam, takie mam wiadomości, że
Budżet jest słaby na rozgrywki.
Nie, to nie ma problemu, bo tam w czwartej lidze jakieś siedem, czy będzie osiem, czy sześć, czy siedem, to
Głos zgłasza, bo
Nie będzie siedem.
że
rozmawiałem.
tylko, kwestia, tylko kwestia.
oni mają na pierwszą ligę zawodników, wiesz, a oni, żeby je te robili, żeby więcej grali,
Tak to zostało ostatnio.
Dziękuję bardzo.
do czwartej ligi
Do widzenia.
No to oni pierwszą ligę
Nie będzie, prawda?
Nie, nie, już.
chyba trzy.
To, co miałem powiedzieć, powiedziałem.
W drugiej lidze to jeszcze może wejść.
Ale to to.
Dajcie bramkę.